Witam. Nazywam się Karolina Bródka, jestem astrologiem, stosuję również numerologię, wróżby z Tarota. Polecam moje usługi wszystkim osobom, które chciałyby dowiedzieć się, co czeka ich w przyszłości, albo dowiedzieć się czegoś więcej o swoim związku, karierze zawodowej, perspektywach na przyszłość. Również świadczę moje usługi dla osób, które mają tak zwany zakręt życiowy, trudną sytuację, potrzebują po prostu porady i wsparcia. Przyjmuję na sesje osobiste w Katowicach, ale również udzielam konsultacji telefonicznie przez WhatsAppa. Zapraszam na moją stronę, na Facebooka, na Instagram. Wystarczy wpisać w Google'ach Karolina Bródka, astrolog i wtedy wszystkie te social media się pokazują. W związku z tym, że nadchodzą Andrzejki, jest to magiczny czas, tym bardziej myślę, że warto zajrzeć w swoją przyszłość i skorzystać z fachowej wiedzy w tym zakresie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam i polecam się. Dziękuję.